Hej, witam Was w nowym filmie na kanale Unbridled Buffalo. Co więcej, witam Was w kolejnym filmie z ciekawostkami o K-popie oraz w drugiej części filmu o kolabach k-popowych idoli z zagranicznymi artystami, ponieważ pierwsza część już pojawiła się na kanale, warunkiem powstania drugiej było minimum dwa tysiące łapek w górę, a jako że tyle łapek się pojawiło pod tym filmem, to oto jestem i mam dla Was jeszcze więcej perełek, które mam nadzieję, że zapełnią Waszą k-popową playlistę. Oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to możecie zasubskrybować nasz kanał po więcej filmów związanych z K-popem, z Koreą Południową, czyli możecie kliknąć albo tego tatę w prawym dolnym rogu, albo tam na dole przycisk z napisem zasubskrybuj, a obok tego przycisku z napisem zasubskrybuj jest przycisk wesprzyj, więc możecie również wesprzeć nasz kanał, a my będziemy bardzo, bardzo wdzięczne, ponieważ każde wsparcie pomaga nam w rozwoju tego kanału. Co powiecie na przeogromne pudełko po brzegi wypełnione gadżetami związanymi z waszą ulubioną k-popową grupą? Bo ja jestem jak najbardziej na tak i wy możecie zdobyć takie pudełko dla siebie już dziś. Nazywa się kloot box, jest to pudełko subskrypcyjne, w którym znajduje się tak około dziesięć przedmiotów związanych z waszą ulubioną grupą, a nawet nie tylko z grupą, ponieważ na stronie Klootboxa, do której link znajdziecie w opisie, możecie też wybrać swoją biaskę lub swojego biasa. A w opisie oprócz linku i oprócz niezbędnych informacji znajdziecie też nasz kod zniżkowy. Skoro już wszystko wiecie i wykonaliście zadania bojowe, to możemy w końcu przejść do tematu tego filmiku i poznać więcej efektów współprac k-popowych idoli z zagranicznymi artystami. I na sam początek piosenka, z którą się obudziłam w głowie, myśląc o tym, że muszę opracować ten filmik. Jest to jednocześnie chyba jedna z moich ulubionych piosenek solowych, jeżeli chodzi o k-popowych artystów, i powstała ona w kolaboracji, że tak powiem, z amerykańską autorką tekstów, piosenkarką, raperką Becky G, czyli chodzi tutaj o J-Hope'a i jego piosenkę o rosole z makaronem oraz z napojem gazowanym stojącym z boku.
Popping, rocking, hopping, tutting, dirty, flashing, swagging, whoa. 하지마.
Skoro był już rosół, to pora na deser i dziś na deser mamy kwaśny cukierek, czyli oczywiście piosenka Sour Candy Blackpink we współpracy z Lady Gagą. I tutaj muszę się przyznać, że przy pierwszym przesłuchaniu tej piosenki kompletnie mi się ona nie spodobała. Wszyscy byli zachwyceni, ja nie rozumiałam, co mnie ominęło w tej piosence, co powinno sprawić, że będę właśnie nią zachwycona, ale potem przesłuchałam ją jeszcze kilka razy i uznałam, że brzmi naprawdę, naprawdę dobrze. Zresztą Blackpink z takim typowym vibe'em Lady Gagi brzmią dobrze, tak samo Lady Gaga z domieszką K-popu.
Skoro już jesteśmy przy temacie Blackpink, to muszę, po prostu muszę Wam podrzucić moją, chyba moją ulubioną współpracę dziewczyn z zachodnią artystką. I jest to piosenka, która bardzo często leci w naszych polskich stacjach radiowych, często ją słyszę w sklepach, słyszę ją tak naprawdę dosłownie wszędzie. I wydaje mi się, że to jest pierwsza albo jedna z pierwszych piosenek, która ma część tekstu po koreańsku, która jest aż tak chętnie puszczana w polskich mediach. I mam tutaj na myśli oczywiście piosenkę Kiss and Makeup Blackpink z Duą Lipą.
언젠가는 끝날 걸 변할 걸 알지만 고장난 우릴. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me.
I skoro już w tym filmie pojawiła się Dua Lipa, to brytyjska artystka nie tylko z Blackpink współpracowała, jeżeli chodzi o K-pop, i część z Was mogła jeszcze nie słyszeć Physical Dui Lipy z Hwasą.
이 밤은 흘러가고 더는 숨기려고 해도 의미 없어. So come on, I don't wanna live another life. 'Cause this
W poprzedniej części wspominałam o kolabie Wendy z Red Velvet z Johnem Legend w ramach S M Station i S M Station to jest według mnie taki zbiór projektów S M Entertainment, w wyniku których powstają istne perełki muzyczne. I właśnie do takich perełek należy piosenka Don't Need Your Love, czyli collab N C T Dream z Harvey'm. I ta piosenka tak nam się spodobała, mnie i Ann, że katowałyśmy ją dniami i nocami tuż po tym, jak została wydana.
아마 그런 일은 없을 거야. I don't need your love. Don't need it. Too little, too late for us. Oh, those dimples on.
W poprzednim filmie powiedziałam o współpracy Monsta X ze Steve'em Aokim, więc w tym odcinku nie mogłabym pominąć ich współpracy z amerykańskim raperem French Montaną i piosence, która jest według mnie jedną z najlepszych piosenek, jakie w ogóle kiedykolwiek powstały. Strasznie mi się podoba, czyli piosenka Who Do You Love. Dajcie znać Monbebe szczególnie, czy się ze mną zgadzacie.
Is it him or me? 'Cause I can't take
Don't need a titty boy, two chain. Now the beef cooking like Gordon Ramsay.
To może tym razem coś dla fanów starszej generacji K-popu i mam tutaj na myśli zespół Super Junior i ich współpracę z amerykańską artystką Leslie Grace i dokładnie piosenkę Lo Siento, która też przez jakiś czas była zapętlona na mojej playliście k-popowych faworytów. Dajcie mi znać, czy Wam też się podoba i czy są na naszym kanale jakieś elfy.
Lo siento, 실례할게.
Lo siento, lo Siento, yo no tengo prisa, vamos lento.
Pozostając jeszcze na moment w temacie S M Entertainment, muszę wam zdradzić jeden mały sekret dotyczący mojego życia, ponieważ gdyby Kai, który teraz mnie otacza wszędzie w tym kadrze, gdyby Kai nie był moim biasem w EXO, to moim biasem w EXO byłby Chanyeol. I ja od zawsze, od zawsze uwielbiałam głos Chanyeola i to jeszcze nawet bardziej w formie wokalnej niż w formie rapu. Co nie zmienia faktu, że jego partia w piosence Free Love tak mnie zmiotła z powierzchni ziemi, tak bardzo mi się spodobała, że po prostu nie mogłam dojść do siebie. A to jest piosenka, która powstała we współpracy z Far East Movement, z Marshmello i Tinashe.
Got an empire mind 함께 천천히 올라. 진실이 닿는 순간 느껴봐 눈을 감아.
I'm all yours when you really want it.
Z amerykańskim zespołem Far East Movement współpracowała jeszcze jedna k-popowa artystka, mianowicie Hyorin, która znajduje się bardzo wysoko na mojej biasliście, damskiej biasliście i bardzo, bardzo ją lubię, bardzo ją cenię, więc posłuchajcie fragmentu Umbrella.
상처도 네 마음 받아줄게.
To może kolejna amerykańska piosenkarka, raperka i autorka tekstów. Tym razem mówię o Lizzo, która stworzyła remix piosenki Truth Hurts we współpracy z A B six, czyli grupą, którą my bardzo lubimy, a która wydaje nam się w ostatnim czasie bardzo niedoceniana, więc stanujcie A B six.
Hustle so 기대돼 오늘 바로 탐내. Best friend set me down in the salon chair. Shampoo press, get you out.
Wydaje mi się, że większość armii wie o relacjach łączących Sugę z Maxem, w wyniku których powstała piosenka Blueberry Eyes. I Max ma swój taki charakterystyczny styl, jednak rap Sugi dodał tej piosence uroku, jak dla mnie, a mi spodobał się ten bardzo niebieski teledysk.
내 그림자를 가른 한 줄기빛 어둡기만 한 내 삶을 뒤집어 놓은
Zostając jeszcze na moment przy temacie B T S, chłopaki podczas poprzedniej gali Grammy wystąpili gościnnie w piosence Old Town Road Lil Nas X i chyba nie muszę mówić, że Jimin nigdy nie wyglądał lepiej niż wtedy. Ale do czego zmierzam? Otóż do tego, że powstała także wersja z R M-em, ale już nie jako Old Town Road, tylko jako Seoul Town Road, czyli taka jakby trochę koreańska wersja, ale brzmi naprawdę dobrze. Mam jeszcze na liście kilka piosenek do przytoczenia w tym filmie, ale to nie oznacza, że to koniec, ponieważ jeżeli podacie więcej takich perełek w komentarzach, to istnieje szansa, nawet wysokie prawdopodobieństwo, że powstanie trzecia część z kolabami k-popowych idoli z zachodnimi artystami, ale przejdźmy do dalszej części tego filmiku, jak już klikniecie łapkę w górę oczywiście. Play and Skills to amerykański duet producentów, którzy we współpracy z De La Ghetto oraz z k-popową grupą V A V Stworzyli piosenkę Give Me More, która ma taki typowy latynoski vibe, który sprawia, że od razu macie ochotę wstać, jeżeli siedzicie oczywiście, i zacząć tańczyć i, uwaga, dać z siebie więcej.
Oh, give me more, a little more, a little more, yeah, more. Oh, give me more. Let's try it. 우리들만의 fiesta. 밀어내지 마.
Jeżeli żyjecie na tym świecie troszeczkę dłużej, to z pewnością pamiętacie, jakie hity wydawał swego czasu Akon i ja mam wrażenie, że ostatnio jest troszeczkę ciszej na jego temat, ewentualnie ja za bardzo się zamknęłam w świecie K-popu i po prostu nie wiem, co się dzieje w Ameryce, jeżeli chodzi o amerykańską muzykę, ale Akon swego czasu współpracował również z k-popowymi artystami i tym razem z zespołem Wonder Girls i powstała dzięki tej współpracy piosenka Like Money.
Love me like us, love me babe, love me babe, wherever you are. Love
I'll take care of you if you take care of me.
Pamiętacie, jak w poprzedniej części wspominałam o współpracy C L z Black Eyed Peas albo z will I Amem? Bo mam dla Was jeszcze jeden hit. Z pewnością większość z Was zna piosenkę Where is the Love, a C L wykonała ją razem z zespołem Black Eyed Peas podczas gali Mama w dwa tysiące jedenastym roku.
People keep on giving it, make your own decisions, only think about the killing and not respect each other.
Superfruit to amerykański duet komediowo-muzyczny, który też ma na swoim koncie współpracę k-popową, tym razem z Amber, i jest to piosenka Fantasy, która ma zdecydowanie bardzo intrygujący i ciekawy teledysk.
Can I ask for ninety, please? What you doing so unfair to me? Don't wanna waste no time with you in my mind. And me,
'Cause I need you now.
I to było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że niektóre z tych piosenek wzbogaciły albo wzbogacą dopiero waszą playlistę. Jeżeli znacie więcej przykładów, to doskonale wiecie, co robić. Możecie też w komentarzach wypisywać nam tematy filmów, które chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. My to wszystko przejrzymy, zobaczymy, co da się nagrać i potem to po prostu zrobimy i wrzucimy na kanał. Ale dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, komentarz. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.